Czy szukasz muzyki, którą możesz puszczać na swoich streamach bez obaw o łamanie praw autorskich? Jeśli tak, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o współpracy Epidemic Sound, czyli stronki, z której korzystam od kilku miesięcy, z Own trzy D Pro, czyli stronki, z której korzystam już od ponad roku. Zapraszam do oglądania. Cześć, jestem Sunny i na moim kanale znajdziecie filmiki odnośnie Twitch, czy to porady odnośnie streamowania dla początkujących streamerów, czy wiadomości odnośnie właśnie tej platformy. Również chciałam, aby pojawiały się tutaj filmiki, które mogłyby być ogółem przydatne dla streamerów, czy po prostu jakieś pogaduchy na ten temat. Dlatego stwierdziłam, że współpraca, która została właśnie ostatnio ogłoszona pomiędzy Epidemic Sound a Own trzy D Pro, było czymś, o czym moim zdaniem warto było nagrać filmik. I szczerze mówiąc, gdy usłyszałam o tym, że rozpoczynają współpracę z Own trzy D Pro, to było dla mnie takie wow, zwłaszcza że od tej stronki w zasadzie korzystam no, od niedawna, a jestem z niej bardzo zadowolona i wiele to mówiłam raz na streamach również, że korzystam z tej stronki, aby móc mieć podkład pod streamy i płaciłam subskrypcję comiesięczną, dalej zresztą płacę, która wychodzi mi około dziesięć funtów na miesiąc i stwierdziłam, że to jest naprawdę świetna inwestycja, jeżeli masz jakieś, nie wiem, zbędne grosze, aby po prostu poświęcić je na coś takiego właśnie jak podkład muzyczny do twojego streama. Dzięki temu również nie musisz się przejmować tym, że będziesz łamać jakieś prawa autorskie, czy coś się stanie z twoim streamem. Dotychczas korzystałam z darmowych źródeł muzyki, czyli playlist Harrisa Hellera, czy szukałam po prostu muzyki na YouTubie lub na Spotify'u, która była opisana w stu procentach, że jest wolna od praw autorskich. Ale szczerze mówiąc, gdy zaczęłam korzystać z Epidemic Sound, dla mnie to był w ogóle zupełnie inny poziom przede wszystkim, dlatego że jakość tej muzyki jest naprawdę dobra. Sama chętnie słuchałabym takiej muzyki off-stream. Właśnie to nie jest coś takiego, że na przykład puszczam, a żeby sobie leciało jako podkład i to tam już kij z tym, jak to tam będzie brzmiało. Serio mi się podoba, dlatego też chętnie opłacałam subskrypcję na tej stronce. Dodatkowo możecie tworzyć swoje playlisty. Również algorytm tej stronki jest bardzo ciekawy. Na podstawie piosenek, które dodawałam przykładowo na swój kanał na YouTubie, stronka przewidywała, jakie inne piosenki mogą mi się podobać, które mogę um, użyć na swoich filmikach na YouTubie, co w ogóle też było bardzo fajne. Tak więc, drodzy streamerzy, ta współpraca myślę, że będzie bardzo przydatna i myślę, że warto sobie o niej porozmawiać. Jeżeli chodzi o współpracę Epidemic Sound z Own trzy D Pro, przede wszystkim ważną kwestią, o której warto sobie powiedzieć, to jest to promocja dla streamerów, czyli możecie puszczać tę muzykę na swoich streamach, ale jeżeli chcecie puszczać tę muzykę na swoich kanałach na YouTubie, no to niestety musicie włączyć monetyzację. Dlatego przede wszystkim ten filmik jest skierowany dla streamerów. Naprawdę powiem wam, że mega mi się podobała ta wiadomość, dlatego że sam fakt, że korzystam ze stronki Owned i również, że korzystam ze stronki Epidemic Sound, to, że mogę w ogóle to promować, że mogę promować coś, co przede wszystkim mi się podoba, z czego ja korzystam i wiecie po prostu, że to, co mówię, to jest prawdziwe i ja w to wierzę.
To jest naprawdę niesamowite, że mam taką możliwość. Chciałabym dzisiaj Wam pokazać krok po kroku, jak znaleźć zakładkę Epidemic Sound, jakie macie opcje jako streamerzy przy subskrypcji. A więc na sam początek, gdy jesteśmy na stronce Own trzy D Pro, musicie się zalogować przez swoje konto, tak jak zawsze mówię to na tych początkowych reklamach. Gdy już się zalogujecie lub jesteście już zalogowani, tutaj macie coś takiego jak dashboard. Klikacie na ten dashboard i tutaj macie swój główny panel kontrolny. Również jeżeli chodzi o Own trzy D Pro, jest on dostępny w kilku różnych językach, w tym również w języku polskim, z czego jestem dumna, dlatego że przyłożyłam cegiełkę do tłumaczenia polskiego. Jeszcze tam pewnie są jakieś rzeczy do zmiany, ale jestem mimo wszystko bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. Gdy mam jakiś nowy produkt, jeszcze jeżeli chodzi o Epidemic Sound i tych zakładek jeszcze nie tłumaczyłam, dlatego sobie przejdę na razie na angielski, bo nie chcę tutaj motać, żeby nie motały nam się języki. Tak więc, tutaj macie swój panel kontrolny. Jeżeli chodzi o inne zakładki, myślę, że również o tym zrobię filmik, o tym, jak dokładnie używać Own trzy D Pro, bo myślę, że to też może być bardzo przydatne. Mamy tutaj zakładkę Epidemic Sound i gdy mamy swój darmowy plan w Own trzy D Pro, czyli jesteśmy przykładowo nowymi użytkownikami lub po prostu korzystamy z tej darmowej wersji, to macie tutaj coś takiego, zamiast Epidemic Sound Unlimited macie edycję darmową i zaraz wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. To na swojej głównej stronie macie coś takiego jak Epidemic Sound Free i macie trzydzieści minut do wykorzystania, czyli możecie sobie przesłuchiwać muzykę przez trzydzieści minut za darmo i nie musicie nic za to płacić. Jeżeli chodzi o sam Epidemic Sound, co my tutaj mamy do użytku, to mamy muzykę, mamy playlisty, mamy również efekty dźwiękowe, które możemy używać przykładowo na jakieś swoje alerty. Jeżeli chodzi o muzykę, to na samym początku mamy kilka najważniejszych grup, czyli acoustic beats, classical, country, rock i tak dalej. Co mi się najbardziej podoba, to to, że można robić swoje własne playlisty, gdzie można umieszczać swoje ulubione piosenki pod dany gatunek czy nastrój i tak dalej. Są tutaj też takie cięższe kawałki, co mi się też podoba, dlatego że nie każdy z nas słucha jednorakiej muzyki i wiadomo, że jedni będą woleli cięższą muzykę, drudzy będą woleli jakąś lżejszą, nawet mamy deep house, co też jest spoko muzyką pod just chatting czy podobny content. Tak więc no, myślę, że naprawdę deal jest ogromny moim zdaniem, zwłaszcza że koszta też nie są takie mega duże, a macie dodatkowo w pakiecie overlay na Own trzy D Pro i dodatkowo macie muzykę na swój stream, która jest naprawdę wysokiej jakości. Gdy na przykład już zdecydujecie, że chcecie wybrać jakąś płatną opcję, to klikacie na Upgrade Now. I teraz tak, jeżeli chodzi o subskrypcję na Own trzy D Pro, to jest coś takiego jak Standard Plan. Jeżeli wybierzecie subskrypcję przykładowo na miesiąc, to was to wychodzi dwanaście euro, jeżeli na trzy miesiące dziewięć, ponad dziewięć euro, a jeżeli wybierzecie na dwanaście miesięcy, to siedem, ponad siedem euro na miesiąc przez dwanaście miesięcy. Jeżeli chcecie mieć to z subskrypcją Epidemic Sound, czyli subskrypcja plus, różnica w cenie jest naprawdę niewielka moim zdaniem. Spójrzcie przykładowo na roczny plan, gdzie wcześniej wynosiło was to siedem euro, a z Epidemic Sound wynosi was to dziesięć euro. Różnica jest niewielka, ale dlaczego uważam, że to jest fajna sprawa? Dlatego, że przede wszystkim na Own trzy D Pro Tak jak zresztą Wam reklamowałam i wcześniej, macie naprawdę sporo overlayów, które możecie wykorzystywać na swoim streamie. Macie tam około czterysta overlayów, co jest moim zdaniem naprawdę bardzo wygodne i dodatkowo za kilka euro więcej macie również soundtrack, który możecie używać na swoim streamie, nie musicie się martwić o prawa autorskie. No moim zdaniem to nie jest naprawdę spory koszt. Jeżeli wy zdecydujecie się na jeden z tych planów, to, drodzy Państwo, chciałabym Wam powiedzieć, że z kodem SUNNY macie pięćdziesiąt procent zniżki na te właśnie wybrane plany. Czyli przykładowo powiedzmy wybiorę sobie Own trzy D Pro z Epidemic Sound na dwanaście miesięcy, aby mieć dostęp do tego produktu na dwanaście miesięcy i użyję kodu SUNNY, no to macie zniżkę. Tutaj wpisujecie promo code, klikacie sobie na tę strzałkę i <laughs> macie sześćdziesiąt, do zapłaty macie sześćdziesiąt dwa euro, a nie sto dwadzieścia cztery. Jeżeli przykładowo chcecie sobie wypróbować to tylko na miesiąc, to również nie ma problemu. Za jeden sam w sobie miesiąc, za Own trzy D Pro i Epidemic Sound na samą próbę płacicie siedemnaście euro, a z kodem SUNNY macie osiem pięćdziesiąt. Także myślę, że jeżeli przykładowo boicie się wziąć jakiegoś dłuższego planu, to myślę, że warto sobie spróbować na miesiąc, a jeżeli przykładowo stwierdzicie, że to jest dla was, to myślę, że warto sobie wybrać jakiś plan na trzy miesiące lub na dwanaście miesięcy. Ja jeżeli chodzi o mnie, to akurat chyba bym nie miała problemu, ale to wiadomo, że również zależy od waszego budżetu, bo nie każdy z nas, zwłaszcza w obecnych czasach, może nie mieć takich funduszy na takie rzeczy. Dlatego myślę również, że ten kod zniżkowy, który otrzymałam jako partner Owned, no wydaje mi się, że naprawdę sporo pomaga, jeżeli chodzi o te ceny, także bardzo się cieszę, naprawdę bardzo się cieszę, że w ogóle jest taka możliwość. I nie myślę, że ja wam coś wciskam, że macie sobie kupować czy nie kupować, ale no myślę, że spróbować warto i Um, myślę, że też nie mam się czego wstydzić, bo uważam, że oba te produkty są naprawdę bardzo fajne i cieszę się, że mogę nagrać też taki filmik. Tak więc jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, e, jakiekolwiek problemy, dawajcie znać w komentarzach lub w, nie wiem, wiadomościach prywatnych. Na Instagramie też również dostaję od was trochę sporo wiadomości ostatnio. Również, e, z, tak jak wspominałam, kod SUNNY, pamiętajcie, pięćdziesiąt procent zniżki na produkty na Own trzy D Pro i dodatkowo dokonując zakupu poprzez link, który zostawię w opisie, wspieracie też mój kanał, za co bardzo dziękuję. Tak więc życzę wam powodzenia. Mam nadzieję, że dla niektórych z was są to wiadomości, które są naprawdę pozytywne, tak jak były i dla mnie. I co, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Pa, pa.